Cześć, mamy poniedziałek, a ja nadal szukam wyjścia z lasu. A tak poważnie mówiąc, chciałem dzisiaj zrobić pogadankę na taki temat jak wyszukiwarki internetowe, bo wspominałem o czymś takim jak BBS, wspominałem o Fidonecie, wspominałem o tym, że internet tam kiedyś powstał. No i teraz ilość danych do przeszukania była ogromna. Ludzie nie za bardzo znali koncept taki jak wyszukiwarka. Nie za bardzo też zdawali sobie nawet sprawę z tego, że kiedykolwiek wyszukiwarka będzie potrzebna, no bo serwisów internetowych nie było dużo, łatwo było sobie to zapisać na kartce, no aż w końcu zaczęły się rozrastać. No i wyszukiwarki, jakie ludzie znali, to były takie wyszukiwarki bardzo podobne do książek telefonicznych. Czyli jak znasz imię i nazwisko i adres osoby, której szukasz, no to zdobędziesz numer telefonu. Proste. No to w takim razie ten sam koncept został przeniesiony na wyszukiwarki. I powstało sporo takich cudaków, które szukały stron internetowych pod warunkiem, że znałeś dokładną nazwę strony, której szukasz. Czyli jak sobie wpisałeś na przykład Uniwersytet Warszawski, no to pojawiało się tam uw.edu.pl na przykład. No, było to oczywiście użyteczne, ale coś takiego jak wyszukiwanie full tekstowe nie istniało. Aż nagle nastąpił rok 1994 i pojawił się na rynku InfoSeek. InfoSeek w zasadzie nie miał wyszukiwania takiego full tekstowego, w jakim znaczeniu ty to rozumiesz, ale umożliwiał szukanie słów na stronach internetowych. Coś takiego nie istniało wcześniej. Można było sobie wpisać na przykład fragment jakiejś frazy i ta fraza, o ile był to taki exact match tak zwany, została znaleziona na stronach. To było świetne. No i InfoSeek wpadł na pomysł, skoro jesteśmy tacy rewolucyjni, to powinniśmy za to rewolucyjnie kasować, czyli za kasę. Wprowadzili sobie taką opłatę pay per use, to znaczy jak korzystał z wyszukiwania, no to tam płacisz za requesty. Problem polegał na tym, że ludzie nie za bardzo chcieli płacić, więc projekt upadł. Aż tu nagle w roku 95, czyli rok później, powstała sobie Altavista. I Altavista działała na tej zasadzie, tak jakby skopiowała rozwiązanie InfoSeeka. Czyli też zindeksowała całe strony internetowe, nie szukała tylko w title, nie szukała tylko w adresie, tylko szukała w całym dokumencie. I to było rewolucyjne. Altavista bardzo fajnie podeszła do tematu cen, to znaczy wybrała, że wszystko będzie za darmo, a jak wiadomo, cena za darmo to jest dobra cena, więc to się całkiem ładnie sprzedawało. InfoSeek postanowił, że fajnie byłoby wrócić do biznesu i jakoś inaczej to w takim razie zmonetyzować. No bo skoro Altaviście się opłaca, bo wyświetla reklamy, to może i my będziemy po prostu wyświetlać reklamy i będziemy wyszukiwarką, która jest zupełnie darmowa. Zwróć uwagę, że tutaj pojawił się taki koncept jak darmowe usługi w sieci. No, darmowe usługi to były uczelniane. Komercyjne rozwiązania nie były darmowe, tylko na czymś musiały zarabiać. Zarabianie na reklamach to był taki pierwszy koncept. No i teraz co się stało? No InfoSeek wrócił w roku 95 znowu do łask i wpadli na pomysł, jakby tu zrobić, żeby ludzie korzystali z naszych usług, no bo Altavista zgarnęła większość rynku. No i dogadali się z Netscape Navigatorem, czyli wiodącą przeglądarką ówczesną, że będą domyślną wyszukiwarką w tym systemie.
Jak coś jest domyślne, to wiadomo, większość osób tego nie zmienia. No i tak się ludzie przyzwyczaili do InfoSeeka. InfoSeek naprawdę świetnie zarabiał i oni ówcześnie wpadli na taki pomysł, bo wszystkie wyszukiwarki rozliczały się modelem opłata miesięczna, czyli płacisz za miesiąc reklamy i tyle. Tylko oni wpadli na trzy ciekawe koncepty, co najmniej trzy. Pierwszy ciekawy koncept to był CPM, to znaczy płacisz za ilość wyświetleń reklamy, a nie za miesiąc. Jeżeli nikt nie szuka twoich słów kluczowych, no to nie płacisz. Proste. Drugie to było CPC, cost per click, czyli jeżeli nikt nie klika twoich reklam, to nie płacisz. I trzeci koncept to było targetowanie behawioralne. I tu jest już taki mind blow po prostu, bo chodziło o to, że reklamy wyświetlają się nie wszystkim te same, tylko w zależności od tego, z jakiego miasta jesteś, w zależności od tego, czego szukałeś wcześniej, w zależności od tego, jaki system operacyjny masz, albo czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. I to było świetne. I do tej pory to nie istniało. Więc można powiedzieć, całe zło, na co ludzie teraz narzekają, czyli właśnie targetowanie behawioralne, jakieś CPM-y, CPC i tak dalej, to pochodzą niejako od InfoSeeka. InfoSeek został kupiony, przynajmniej w 43% przez Disneya. No i jakoś tak się stało, że Polacy też kupili sobie InfoSeeka i powstał InfoSeek Polska. Został on umieszczony na Uniwersytecie Warszawskim w ICM-ie, czyli Interdyscyplinarnym Centrum Modelowania, i tam sobie działał jako darmowa wyszukiwarka, prawdopodobnie najlepsza wyszukiwarka w historii Polski. I tak im się super, super działało, że ktoś ich kupił. Kupił ich portal arena.pl. Słyszałeś kiedyś o arena.pl? No właśnie nie. Dlaczego? Bo zbankrutowali. Kupili, zbankrutowali, InfoSeek przestał działać, no i tyle. Zamknięty rozdział InfoSeek Polska. A mogliśmy mieć wyszukiwarkę, która konkurowała z Googlem. No ale się nie wyszło. I teraz co się dzieje dalej? Dalej pojawiły się wyszukiwarki typu Ask Jeeves, jeżeli się nie mylę, który obsługiwał pytania zadawane w języku naturalnym. Można było zapytać na przykład, kto napisał Romeo i Julia? A on dawał odpowiedź, tam William Shakespeare. I to samo zaimplementowała oczywiście też Altavista. To samo starał się zaimplementować InfoSeek. Ale w roku 96 na rynek weszło sobie takich dwóch studentów. No i oni wymyślili, że zrobią to samo, co ich poprzednicy, to znaczy też wyszukiwanie fulltekstowe, jeszcze zrobili poprawę błędów, czyli taki mechanizm typu czy chodziło ci o, no i to nazwali jako Google. To znaczy tak naprawdę trochę inaczej się to nazywało na początku, ale ostatecznie wybrali domenę google.com. I teraz co się dzieje dalej? Google, można powiedzieć, do przeciwników powiedziało, no fajne mieliście algorytmy, tylko my mamy te same i jeszcze dołożyliśmy swój. Rewolucyjny algorytm dla Google'a nazywał się Page Rank. Niektórzy nazywają to rankingiem stron. Fajnie, tylko nazwa pochodzi od Larry'ego Page'a, czyli od nazwiska twórcy. No, w uproszczeniu Page Rank polegał na tym, że strona jest tym wyżej w wyszukiwaniu, nie im bardziej pasuje do wzorca, tylko im więcej osób ją poleca.
Dodatkowo jeszcze była tam analiza, w co się klika, co jest popularne i tak dalej. No, to było rewolucyjne, naprawdę rewolucyjne. Dlatego Google wygrało. No i to jest taka fajna historia odnośnie tego, że nie trzeba być pierwszym, żeby zgarnąć większą część tortu. Trzeba zrobić to lepiej. Można popatrzeć na to w ten sposób. Za czasów MySpace'a ludzie mówili, nie ma szans na sieć społecznościową. No po prostu nie ma sensu tworzyć. MySpace w swoich takich latach świetności miał 235 milionów kont. I teraz nagle jakiś studencina twierdzi, a ja zrobię coś lepiej. I tak sobie powstał Facebook. Za czasów, jak walczyli, dwóch gigantów walczyło, czyli walczył sobie Altavista plus InfoSeek, dwóch studentów powiedziało, a ja to zrobię lepiej. I powstał Google. Dropbox na przykład, on nie miał konkurentów takich bezpośrednich, ale na rynku wirtualnych dysków było mnóstwo. Co w takim razie odróżniało Dropboxa? No, odróżniało go to, że on umiał się synchronizować z każdym urządzeniem, w tym mobilnym, w tym Linuxem, w tym Windowsem, po prostu wszystko. Nie zawsze trzeba być pierwszym, aby po prostu wygrać ten wyścig. To Ci cały czas mówię jako taką motywację. Nie ma czegoś takiego jak zapełniony rynek w rozumieniu IT, to znaczy nie da się już tam wcisnąć, dlatego że zawsze możesz zrobić to samo, tylko lepiej, albo wycelować coś do swojej niszy na przykład. Czego przykładem są właśnie Facebook, Google, Dropbox, Gmail. To są takie usługi, którym naprawdę się udało, bo zrobili to lepiej. Dobra, koniec gadania na dzisiaj.